Wybacz tym, którzy próbowali cię zniszczyć i wciąż im się nie udało. Wybacz ludziom, przez których ocierałaś, ocierałeś łzy i dawałaś, dawałeś kawał swojego dobrego serca bez docenienia. A teraz wybacz sobie na zawsze, że na to pozwalałaś, pozwalałeś. Podnieś głowę do góry i zapierdalaj przed siebie na pełnej mocy. Teraz jest twój czas, bo po beznadziejnych znajomościach zawsze zostaje swoisty niesmak, który wraca czasem jak niechciana czkawka i odbija się nam jeszcze długo, po jednak z drugiej strony, jak się tak głębiej zastanawiasz, to dojdziesz do wniosku, że przypomina ci też o tym, jakich ludzi należy unikać w przyszłości, kogo trzymać na dystans, a kogo usunąć poza nawias, by zrobiło się wokół ciebie czysto. Nie ma więc tego złego, co by na dobre nie wyszło. W dzisiejszym świecie, gdzie wszyscy chcą nas zmieniać, bycie sobą jest czasem bardzo trudne. Nie znasz, nie oceniaj, jeśli nie znasz czyjejś historii, gdyż sam nie chciałbyś być oceniany. Czasem słowa, jak i gesty mogą zranić. Pamiętajmy, że co w świat wysyłamy, to i to do nas powraca. Jesienno-zimowa pora roku to czas refleksji, wyciszenia oraz zadumy o nas samych i o tych, co odeszli. Nie ma nic przykrego, jak rozpamiętywać, co było kiedyś. Patrzymy na to, co jest dziś, tu i teraz, gdyż jutra może nie być. Wiecie, czego najbardziej nie lubię w ludziach? Wykorzystywania czyjegoś wrażliwego sumienia oraz serca. Ach, i wzbudzania poczucia winy, choć tak naprawdę człowiek nic złego nie zrobił, tylko musiał coś wybrać. Coraz bardziej przekonuję się do tego, że z niektórymi sprawami, problemami, miejscami bądź nawet ludźmi należy się rozstać. I nie chodzi tutaj o jakąkolwiek dumę, ale o spokój wewnętrzny, bo chyba to daje tak naprawdę największe szczęście. Poza tym można to jeszcze wytłumaczyć w taki sposób, iż po jaką cholerkę mamy Otaczać się ludźmi, którzy potrafią jedynie oceniać innych, nie mając zamiaru odrobinę spojrzeć na samych siebie, czy też zamiast powiedzieć nam w twarz, co naprawdę myślą, robić to zaraz po tym, jak znikamy za pierwszym lepszym rogiem. Pamiętajcie, że nikomu nie musicie się tłumaczyć ze swojego życia, ani nikt nie musi tłumaczyć się wam ze swoich spraw. Każdy przeżywa je i tak sam. Nikt za nas tego nie zrobi. Ufajcie ludziom, którzy potrafią mówić prawdę w cztery oczy. I co najważniejsze, tym, którzy potrafią się szczerze cieszyć nie tyle ze swoich własnych, ale i waszych sukcesów. Mówią, zmieniłeś się. Nie, to nie ja się zmieniłem. Ja dojrzałem do pewnych rzeczy i postanowiłem coś zmienić w życiu, ponieważ to nie ma najmniejszego sensu robić czegoś wbrew sobie, aby zadowolić innych. Nie patrz na tych, którzy widzą cię tylko wtedy, kiedy jesteś im potrzebny. Nie pozwól sobie tracić więcej czasu na tych, którzy traktują cię jako jedną z opcji, dla których jesteś atrakcyjny, dopóki okoliczności są odpowiednie dla nich. Skup się na ludziach, którzy są dla ciebie i którzy to udowodniają, bo są zawsze obok, a nie tylko wtedy, kiedy cię potrzebują. Nigdy nie żałuj bycia dobrym dla nieodpowiednich osób. Twoje zachowanie mówi wszystko o tobie, a ich zachowanie mówi wystarczająco na ich temat. Może kiedyś znajdę kogoś, kto poczuje się szczęśliwy, że mnie ma. Zawsze powtarzałem i będę powtarzać, że wszystko dzieje się po coś. Przestań za dużo myśleć. Nie możesz kontrolować wszystkiego. Po prostu pozwól temu być. Czuję się bardzo zagubiony i nawet nie potrafię opisać, jak bardzo jestem zagubiony. Nie poddawaj się tylko dlatego, że jest ciężko. Niektórzy pojawiają się znienacka, mieszają, mącą w naszych sercach, znikają bez pożegnań. Żadne czary, tylko nasza naiwność pozwala byle komu się oswoić. Nie trzeba znać kogoś długo, aby na stałe ulokował się w naszym życiu. Musi tylko znaleźć drogę prosto do naszego serca, poruszyć wszystkie właściwe struny. Czasem już poznać kogoś, wiesz, że będzie dla ciebie kimś ważnym. I nie mówię tu o miłości od pierwszego wejrzenia, nigdy w nią nie wierzyłem. Wierzyłem natomiast w to, że każdy człowiek spotkany na naszej drodze nie staje na niej przypadkiem. Niektórzy mieli nas skrzywdzić ani uratować. Jeszcze inni mieli robić i jedno, i drugie.